Jadwiga Wiśniewska, obecna posłanka Parlamentu Europejskiego, jest postacią, która wzbudza wiele emocji i kontrowersji. Od 2014 roku zasila grono europosłów, ale jej polityczna historia zaczęła się znacznie wcześniej. Już w 2005 roku zdobyła mandat posłanki w piątej kadencji Sejmu, reprezentując okręg częstochowski z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. W swojej pracy w Sejmie wyróżniła się jako wiceprzewodnicząca Komisji do Spraw Kontroli Państwowej oraz wiceprzewodnicząca Grupy Polsko-Słowackiej. Ostatnio Jadwiga Wiśniewska zyskała szczególną sławę w sieci jako obrończyni złotego. Publiczne wspieranie polskiej waluty mogłoby budzić uznanie, gdyby nie zaskakująca okoliczność. Polityk, która nawołuje do ochrony polskiego pieniądza, sama czerpie zyski w postaci euro. Na swoim profilu w mediach społecznościowych dnia 2 października opublikowała post, w którym zadeklarowała: bronię złotego. Jestem przeciw euro, ty też? Zostaw like. Choć możemy się domyślać o intencji tego wyzwania, internauci nie pozwolili sobie na ignorowanie znaczącej niezgodności między jej słowami a życiem osobistym. Analizując oświadczenie majątkowe Jadwigi Wiśniewskiej, można dostrzec znaczne przychody. Okazuje się, że rocznie zarabia ona ponad 127 tysięcy euro brutto, a na jej koncie znajdują się oszczędności rzędu 354 449 euro oraz ponad 106 tysięcy dolarów. I to wszystko, podczas gdy w Polsce broni złotego. Ta sprzeczność nie umknęła uwadze komentujących, którzy pod jej postem z chęcią wytykali hipokryzję posłanki, zauważając, że przyjmowanie wynagrodzenia w euro nie współgra z jej politycznymi deklaracjami. Mimo licznych komentarzy i zapytań ze strony internautów, Wiśniewska nie odnosiła się do krytyki, co jeszcze bardziej potęgowało spekulacje i prowadziło do powstania memów. W sieci zaczęły krążyć żartobliwe grafiki i dialogi nawiązujące do jej sytuacji. Na przykład na profilu Sekcja Gimnastyczna można zobaczyć kreatywną interpretację, w której pojawiają się postaci znane z popularnego serialu Alternatywy 4. W jednym z dialogów Stanisław Anioł pyta: a ta europosłanka PiS, Jadwiga Wiśniewska, proszę pana, pisze, że broni złotego, jest przeciw euro, a sama przyjmuje wypłatę w euro i trzyma oszczędności w tej samej walucie. To jak ona broni złotego? Odpowiedź, która pada, podkreśla absurdalność sytuacji, a w internecie nie brakuje komentarzy podkreślających, że liczy się tylko przynależność do partii, a jej zwolennicy powinni głosować niezależnie od wątpliwości. Jadwiga Wiśniewska jako przedstawicielka Prawa i Sprawiedliwości od lat reprezentuje poglądy swojego ugrupowania, które konsekwentnie sprzeciwia się przyjęciu euro w Polsce.
Jednak ta sytuacja ukazuje nie tylko jej osobistą hipokryzję, lecz także większy problem dzisiejszej polityki, gdzie często pojawiają się rozbieżności między deklarowanymi ideami a realiami życia publicznego. Warto zatem śledzić dalszy rozwój sytuacji i obserwować, jak sprawa złotego wpłynie na wizerunek posłanki oraz na odbiór jej działań przez społeczeństwo.